Tu Alcia trzy pięć osiem i tutaj Wam pokażę, jak zrobić siodło dla koni Schleich. No to po, będzie Wam potrzebny konik, gumka, jak najwięcej się da, zapiniątko, karabinczyk inaczej, takie kółeczko, yy, sztuczna skóra, drucik, yy, super glue, nożyczki, igła i nić. Dobra. To bierzecie nożyczki i ze sztucznej skóry musicie wyciąć dwie tybinki. No, tu ona ma tak trzy i pół, a tak ma dwa i pół. Bierzecie, wycinacie dwie tybinki, wycinacie puśliska. Dwa. Takie coś. I większe siedzisko. O, to, to siedzisko i później takie mniejsze siedzisko. Tutaj mam, już mam poklejone. Robię trzeci raz ten filmik i mam naprawdę dość. Głupi aparat. Dobra. I to by... Bierzecie druciki i formujecie strzemiona. Dwa. Po czym strzemiona musicie przylepić z superglue do puślisk, żeby były równej długości. Zaznaczam. Bierzecie konika Schleich. To mniej, to mniejsze siedzisko kładziecie na środku. Tak. I połowę tego ma mniejszego siedziska kleicie klejem i przyklejacie tybinkę na połowie. I robicie tak samo z drugim. Nie pokleicie się chyba, prawda? Mam nadzieję, że się nie pokleicie. Mi się zdarzyło tyle razy, no i mam całe palce z klejów. No ale cóż, czegoś się nie robi dla zabawy. <laughs> No i już macie. Nie wiem, czy widać, o. Dwie tybinki przylepione. To jest pierwszy, no to właśnie. Teraz bierzecie du- duże siedzisko i kleicie tam, gdzie będzie, ta, nie tam, gdzie będzie ludzik siedzieć. I staracie się równo przylepić.
O, jest siedzisko. Widać, no teraz tak się równiutko proszę przylepić.
No już za długo siedzisz. Wyłącz laptop, odpocznij, chyba że do pełnej godziny chcesz.
No to jest pierwsza część. Pierwsza część to jest filmiku. Następnie będzie reszta. Postaram się jak najszybciej dać. Dzięki za uwagę, cześć!